Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Marzyciel, standardowo witam was w kolejnym odcinku. Oczywiście nowy dzień, nowe wyzwania do wykonania, więc długo się nie zastanawiamy, wybieramy naszą pierwszą misję, czyli zbiory klejnotów. Zagramy sobie Bibi, mamy trzydzieści sześć pucharków tylko na tym, na tej postaci, więc warto wbić troszkę więcej. Zobaczymy, jak dzisiaj nam będzie szło. Drużyna przeciwna ma dosyć dobry, dobrą drużynę, ponieważ ma dosyć tankowne postacie i to jeszcze postacie, które zadają dużo obrażeń, ale póki co bardzo dobrze zaczęliśmy. Wyeliminowaliśmy dwóch przeciwników. Za chwilę możemy sobie tutaj ultimate'a rzucić. Jeszcze raz. Puścimy go tam, zobaczymy, czy są przeciwnicy. Nikogo tam chyba nie było, nikogo nie trafiłem. Tutaj super ten Frank zadał obrażenia. Widzę, że mamy tutaj kolosalną przewagę. Tam ktoś jest, tam jest Shelly, więc muszę na nią uważać, bo ona mnie jest w stanie wyeliminować. I czy... Tak, tak, udało mi się. Mamy już siedem klejnotów. Widzę, że moja drużyna wie, jak się gra, bo bardzo dobrze tutaj współpracujemy. Musimy uważać na tą Shelly, tak? Musimy uważać. Ja nie wiem, czy nie zginę. Udało się, nie. I ostatni klejnocik na nasze konto. I powinno być odliczanie. Jest odliczanie. Ostatni ultimate zupełnie nietrafiony. Niepotrzebnie teraz to zrobiłem, padłem i skończyło się nam odliczanie. Ale odliczanie zaczęło się na nowo, piętnaście sekund i miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych problemów, aby teraz to spotkanie doprowadzić do końca i po prostu wygrać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec spotkania. Trzeba przyznać szczerze, że tutaj moja drużyna zrobiła bardzo dużo, abyśmy to spotkanie na spokojnie wygrali. Udało nam się wykonać część misji. Zmieńmy sobie może bohatera na kogoś innego, na przykład na bo ulepszymy sobie go na, trze-, na drugi poziom. No i zacznijmy zbiory klejnotów. Gramy sobie Bo. On też jest bardzo, to jest bardzo uniwersalna postać. W tym trybie na pewno też e, będzie mi się nim dobrze grało. E, a nie, znowu Bibi. Czemu nie wybrałem Bo? Hmm, nie wiem, jakiś błąd popełniłem, ale nic się nie dzieje. E, Bibi też może być. E, też może być. E, też powinno być fajnie. E, na razie mamy... Oj, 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 ja tutaj troszeczkę nie przewidziałem tego i chyba właśnie padnę, zgadza się.
Kwestia, bylebyśmy nie stracili tych klejnotów. Mamy cztery klejnoty. Tutaj nasza Pamka zbiera te wszystkie klejnoty, więc jest dobrze. Ja muszę zniszczyć to działko. Tutaj jest Shelly, już jej nie ma. Mamy sześć klejnocików. Ja sobie tu za chwilę puszczę Ultimate'a. Dokładnie, kogoś tam trafiłem. Znowu ta, ta Jessie dała to swoje działko. Bardzo nie lubię walczyć przeciwko Jessie. Jest bardzo taka upierdliwa. Ale tutaj robimy zadymę. Po prostu nasz El Primo robi, co do niego należy. Straciliśmy jeden klejnot. Gdybyśmy go nie stracili, właśnie by się odbyło odliczanie. Ale czyżbyśmy teraz mieli to stracić? No niestety i chyba, chyba będą mieli odliczanie, bo widzę, że tutaj nasz El Primo trochę się boi. Ale puścimy Ultimate'a. Powinniśmy dogonić. Tak, mamy pięć klejnotów, sześć, siedem, osiem. Kwestia, że tam znowu ktoś padł. I nie, nie, nikt nie padł, ale może paść, więc musimy uważać. Tutaj jest Rico, już go nie ma i zaczynamy ostateczne odliczanie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wygrywamy to spotkanie rzutem na taśmę. Udało nam się wygrać. Zdobywamy kolejne pucharki, kolejne żetony. No i myślę, teraz zmieńmy sobie już tą naszą postać. O, teraz już na pewno zmieniliśmy. No i pogramy trochę, bo w drużynie mamy Broka, mamy El Primo, drużyna przeciwna też dobry zespół, więc trzeba po prostu zagrać uważnie i po prostu najpierw wyeliminować słabsze jednostki jak Colta. Udało się, no i teraz możemy na spokojnie sobie te klejnoty zbierać. Tutaj widzę siedzi, przynajmniej siedział El Primo. No i jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ja za chwilę będę miał tutaj dostępnego Ultimate'a. Coś nie mogę trafić tego Colta. Zostawię sobie tu tego Ultimate'a. Może ktoś akurat wejdzie w niego. Jest duża szansa, że tak. Tutaj kolejny przeciwnik wyeliminowany. Mamy siedem klejnotów. Tutaj widzę bardzo odważnie ten nasz El Primo leci. Zmienię sobie Ultimate'a, niech idzie bardziej w tamtą stronę. Trochę chyba jednak za bardzo, za blisko. No i dobra, no i mamy osiem klejnotów, mamy już dziewięć klejnotów. Ja się trochę uleczę, bo mam jednak tego zdrowia zbyt mało. Teraz niepotrzebnie tu nasz El Primo padł, ale to nic nie szkodzi, bo za chwilę powinno się rozpocząć odliczanie, dokładnie piętnaście sekund i wygramy tą gierkę. Tutaj jeszcze, oj, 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 troszeczkę Nasz Brock zagrał zbyt odważnie i przez to odliczanie rozpoczęło się na nowo, e, ale nie powinno być żadnych problemów. E, pięć sekund i kończymy tą zabawę. trzy, dwa, jeden, dokładnie. Koniec rozgrywki. Udało nam się dosyć pewnie, e, dosyć szybko wygrać. Kolejny level na Bo, kolejne postępy w misji wykonane. E, no i dobra, no i myślę, że możemy sobie zmienić postać. Zagrajmy sobie troszeczkę naszym, e, Rico, ulepszymy go, e, na piąty level. No i gramy. Na Rico mam tylko chyba osiemdziesiąt kilka pucharków, e, więc ten poziom nie będzie jakoś bardzo wysoki, ale miejmy nadzieję, że będzie nam się dobrze grało bez lagów, e, z dobrymi sojusznikami, e, z wymagającymi przeciwnikami, aby też nie było za łatwo. No i zaczynamy. E, Muszę wykonać około trzydzieści tysięcy obrażeń, aby wykonać misję, więc myślę, że e, muszę od samego początku tutaj naciskać. E, dokładnie. O, to było dobre. To było bardzo dobre. E, wyeliminowałem dwóch przeciwników. E, i za chwilę może być kolejny, tak. E, tego damage'a naprawdę zadaje bardzo dużo. Ale muszę teraz uważać, bo jest możliwość, że po prostu zginę, a, i oddam te pucharki dokładnie. E, nic się nie dzieje. E, mamy cztery pucharki. E, tutaj jest... E, a, dobra, był, był Karl i chyba, a, chy-, miałem powiedzieć chyba, ale na szczęście nie. E, trzeba tego, e, tutaj, e, wyeliminować, e, bo on tutaj bardzo dużo zamieszania nam robił. E, nie ma Karla, e, tu gdzieś jest dynamikę. Ajajajajaj. E, wszedłem bezpośrednio pod jego strzały. Najgorszy jest ten kiełek, ale my tu już mamy dziesięć klejnotów, no nawet, e, nie spostrzegłem się. E, i tak szybko tutaj przyszło te klejnoty, więc misji na pewno nie uda nam się wykonać, ale zwycięstwo jest, e, w zasięgu. O, było, bo nasza drużyna troszeczkę, e, zlekceważyła przeciwników. Ajajajaj, prawie mi się udało tego Karla, e, ubić. Niestety mi się nie udało, e, ale mamy sześć, pięć, cztery, trzy, e, dwa, jedna sekunda i powinniśmy, tak, wygraliśmy dosyć pewnie tą rozgrywkę. Znowu kolejne zwycięstwo dzisiaj z rzędu, chyba piąte albo szóste. E, no i misja wykonana, nawet się nie spodziewałem, ale udało nam się misję wykonać, e, więc jest bardzo dobrze. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę, e, dynamikę, również go ulepszymy na piąty poziom i zagrajmy sobie starcie solo.
Zobaczymy, e, jak nam będzie szło w starciu solo. E, Dynamikę oczywiście też jest dobry na ten tryb, e, byleby oczywiście szybko rozwalić e, te e, skrzynie jak najwięcej, e, żeby otrzymać oczywiście Power Cube'y, bo im więcej Power Cube'ów, tym e, jesteśmy oczywiście mocniejsi. E, Ło, nie trafiłem ani jednym, no to jestem e, troszeczkę słabo. To oj, oj, chyba padnę. No niestety, popełniłem duży błąd, nie wiem, na co ja liczyłem, e, ale nic się nie dzieje, nie tracimy żadnych punktów. E, No i zagrajmy jeszcze raz, żeby nie było, że takim, e, takim marno, taką marną porażką kończymy ten odcinek. Postarajmy się, aby coś było lepszego. Zlekceważyłem tego Barleya, nie mogłem trafić e, i niestety e, odpadłem dosyć szybko. No ale dobra, gramy jeszcze raz. E, Nie jestem jeszcze w stanie na trzy razy rozwalić skrzyni, e, bo jeszcze nie mam tego dynamikę na wysokim poziomie, ale teraz już jestem. No i dobra, no i zobaczymy. Pasowałoby nam tu tego Karla e, troszeczkę e, poobijać. Nie udało się, on nam tu z- zebrał i chyba będzie po mnie. Znowu, znowu popełniłem duży błąd. E, niepotrzebnie wchodzę tam, gdzie nie trzeba. E, no, niby siódme miejsce. Zdobywam dwa punkty, ale nadal to nie jest to, czego oczekiwałem, więc gramy jeszcze raz. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. E, trzeba się skupić i trzeba zagrać dużo lepiej niż do tej pory. No i dobra, no i gramy. E, oczywiście mamy tutaj koło siebie jedną skrzynię. E, weźmiemy ją sobie, czemu by nie? Dobra, mamy to, mamy to. I teraz powoli, powoli. Mamy tutaj e, Tika. E, on tutaj będzie. No i znowu nie mogę trafić. Nie mogę w ogóle trafić ani razu. I to mnie bardzo ciekawi czemu. Jestem chyba dzisiaj bardzo, bardzo słaby. O! No prawie, prawie. Te, dobra, teraz już musi. No, dalej nie? Chociaż tego... No nie wiem, no nie wiem co jest, no nie wiem co jest. Teraz tu ten ucieka. E, udało mi się go dogonić, ale chyba znowu... E, no niestety, no znowu dałem się e, wykoleić, że tak powiem. No ale dobra, nie ma co grać na siłę, e, nie idzie mi e, tą postacią dzisiaj. Zmieńmy sobie postać, e, zagrajmy sobie e, B, też ją ulepszymy. E, te monety naprawdę znikają e, w zastraszającym tempie, ale e, warto mieć tych bohaterów na wyższym poziomie. Wtedy oczywiście zadajemy większe obrażenia e, i jest po prostu e, lepiej. B oczywiście e, ma te obrażenia e, na razie malutkie.
E, tutaj jest nasz e, przeciwnik. Myślę, że mogę sobie z nim poradzić. Dokładnie, dosyć szybko poszło. E, zobaczcie, jeżeli raz się trafi przeciwnika, e, to ten drugi, ten drugi atak jest po prostu dużo mocniejszy. E, no i dobra, i tu będzie kolejna skrzynia e, moja. Nie wiem, czy ktoś tu jest. Nikogo niestety nie trafiłem. E, poczekamy, poczekamy. Ta skrzynia też będzie moja, dobra. E, tu gdzieś jest e, dynamikę. Dobra, on i już go nie ma. Zobaczcie, zobaczcie, jak to szybko po prostu poszło. E, musiałem zmienić bohatera i od razu idzie dużo lepiej. E, wielkie starcie. Nie wiem, gdzie jest przeciwnik. E, jest tam. Powinno mi się udać. Dokładnie cztery tysiące. Pewna wygrana. Przeciwnik bez szans. Zdobywamy dziesięć pucharków. Kolejna ranga. E, no i dobra, i myślę, że na sam koniec odcinka e, możemy sobie otworzyć, odebrać nagrodę. E, pięćdziesiąt monet, ok. Mm, no i dobra. I e, tutaj e, nagrodą jest skrzynka zadymiarza, a w środku e, monety, punkty mocy dla Penny, dla Penny oraz dla Gale'a. No nie jest źle, mogło być lepiej. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną. Do następnego. Cześć!